Siemandero, ziomeczki, ja jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii sto widzów buduje. Dokładnie, dawno nie było tej serii, także mam nadzieję, że się stęskniliście. A dzisiaj wraz z tymi stoma widzami, których widzicie w tym miejscu, będziemy budować dwie ogromne, epickie wille. Tak to będzie wyglądać, ja was już tutaj wypuszczam z tej klateczki, bo jesteście uwięzieni. A wy swoją drogą, widzowie, jeśli nas jeszcze nie subskrybujecie, byłoby nam mega miło, jeśli zrobilibyście to właśnie teraz. Wtedy wasz nick pojawi się na ekranie, nie, nie pojawi się na ekranie, jejku, co ja gadam, to na live'ach się pojawia na ekranie. Ale jeśli zasubskrybujecie nas właśnie teraz, pomożecie nam dobić do stu tysięcy, brakuje nam bardzo niewiele. No i zostawcie koniecznie łapeczkę w górę jako znak tego, że brakowało wam tej serii. Dobra, posłuchajcie, widzowie są już podzieleni na drużyny, na drużynę czerwoną oraz na drużynę niebieską, a my sobie już startujemy grę. Ukośnik battle start trzy, dwa, jeden, start! Proszę bardzo, piętnaście minut do końca budowania. A ja może, jako że wy nie możecie budować pod tym poziomem zero, czyli nie możecie się kopać w dół, to ja może zbuduję jakiś kurde bele basenik tutaj obok? To byłoby całkiem spoko, co nie? Zastanawiam się, której drużynie pomóc. Czy pomóc drużynie czerwonym, e, czerwonych, czy pomóc drużynie niebieskich? Wydaje mi się, że basen jest koloru niebieskiego, więc pomogę drużynie czerwonych. <laughs> Tak, wielka filozofia, piękna po prostu. Weźmy sobie na przykład kamienną płytę i zbuduję wam tu jakiś fajny basen, bo jak to willa bez basenu? Raczej willa musi mieć basen, więc tutaj również będzie basenik. Nie będzie jakiś wielki, bo to, to, to też nie będzie żadna pływalnia wielka, to ma być tylko basen przy willi, w którym może sobie ten milioner, który będzie w nim mieszkał, e, pływać. No i swoją drogą możecie napisać, kogo to może być willa, czy to, czy kogo willę budujemy. Napiszcie w komentarzach, jak sądzicie. Może to być na przykład moja willa, jeśli chcecie, może to być willa Kruszwila, nie wiem, <laughs> cokolwiek wymyślicie. Ten basen będzie śmiesznego kształtu, znowu będzie wyglądał jak nerka, bardziej jak wątroba wygląda. O nie, to jest przerażające. Czemu zawsze robię baseny w kształcie jakichś narządów ciała? To, to jest kompletnie mega dziwne. Widzowie na czacie piszą, że to będzie willa kiełbasy. Nie mam pojęcia, kim jest kiełbasa, tajemnicza kiełbasa, ale udajmy, że to będzie willa pana kiełbasy. Ktoś musi mieć nazwisko kiełbasa. W ogóle ciekawe nazwisko. Pozdrawiam wszystkich z nazwiskiem kiełbasa, bo to jest serio To, to jest dosyć ciekawe, oryginalne nazwisko. Dokładnie. Swoją drogą, drodzy widzowie, jeśli chcielibyście uczestniczyć w właśnie nagrywaniu sto widzów, śledźcie nas na live'ach, ponieważ właśnie nagrywamy to najczęściej na live'ach. A to jest bardzo fajna ekipa się wykształciła i fajne rzeczy tutaj budujemy, dokładnie. E, basenik teraz ogarniamy, jeszcze jedno pięterko w dół, właściwie zrobię sobie to teraz komendą, żeby już się nie męczyć ręcznie, bo, bo ręcznie to faktycznie nie ma sensu. O nie, to jest most, a tu jest skocznia. Czy wy nie sądzicie, że to jest niebezpieczne? Mi się wydaje, że to jest najmniej bezpieczna skocznia, jaka istnieje. Spójrzcie, chcę sobie skoczyć, hop, hop, hop i co? I skaczę na most. Nie wolno tak, nie wolno tak, halo, proszę państwa. To jest bardzo niebezpieczna willa, Ym, znaczy willa, to jest bardzo niebezpieczny most, tak nie powinno być, to, powinien, to powinno spełniać wszystkie zasady B H P, bo B H P jest najważniejsze, pamiętajcie. I teraz zamienimy sobie tą podłogę, jak typowo w basenie, na jakiś niebieski beton. Niebieski, tak niebieski, niebieski beton, chyba że, posłuchajcie, mam pomysł, zrobimy zarośnięty glonami basen, robimy zielony basen, albo nie, o ja wiem, to będzie basen ze slajmami. O, to będzie taki typowy milioner, który sobie kupił Basen ze slajmami. <laughs> Pasuje. Swoją drogą zawsze chciałbym się wykąpać w takim basenie. No niestety, no slajmów nie mam i, i nigdy się nie bawiłem slajmami. Muszę kiedyś zacząć, to by było dosyć ciekawe. Nie, dobra, nieważne, wkraczam na złe tematy, slajmy to są bardzo złe tematy. Co to? Aha, taki slime robicie w środku. No dobra, może być taki slime w środku. To jest najpiękniejsza rzecz, jaką zbudowaliśmy kiedykolwiek w tej serii, naprawdę. O mamo. Swoją drogą możecie wbijać również na Instagramie, jak już o slime'ach mowa. Nie mam pojęcia, co ma mój Instagram do slime'ów, ale możecie wbijać na Instagrama, macie do niego linka w opisie. Dokładnie, polecam bardzo serdecznie, bo tam się nieraz ciekawe rzeczy pojawiają, tym bardziej, że dobijamy do dwóch i pół tysiąca obserwujących. No to możecie tam zaobserwować mnie, dokładnie. Mamy zjeżdżalnię, dobra. Mamy tu jakieś y, leżaki, y, są, jest jakiś most, <laughs> jest skocznia. O nie! Mówiłem, że ta skocznia jest niebezpieczna, bo da się skoczyć na most, to wy przedłużyliście tą skocznię i tu się idzie przez pół kilometra przez tą skocznię i skacze się dopiero tutaj. Co za oryginalny pomysł! Genialne! Jejku! Mistrzostwo świata to jest ta skocznia. Nie zostawcie ją, tak było fajnie. Tak to mi się podobało. Zróbmy sobie tak to do końca. W ogóle minęła jedna trzecia czasu, zostało jeszcze tylko i wyłącznie dziesięć minut. Ale najważniejsze tutaj w tym wszystkim jest willa, ponieważ tematem odcinka jest willa. Nie wiem, czy to willa Kruszwila, czy to willa pana Kiełbasy, cokolwiek sobie wybierzecie. No i póki co zapowiada się na to, że tutaj mamy taką willę bardziej pałacową. Spójrzcie na to. Wow! Ale to epicko wygląda! O kurde, czerwoni, poleciliście na maksa! Wow! Jestem pod mega, mega, mega ogromnym wrażeniem. Bardzo mi się to podoba. A niebiescy widzę, że poszli bardziej w taką tropikalną, e, tropikalną willę, coś w tym stylu. Spójrzcie, mamy tu palmy w środku, jakieś baseniki również w środku porobione. No dosyć oryginalny pomysł. Tu obok jest jeszcze McDonald's zrobiony. Czy ta willa ma swój własny, osobisty McDonald's? Naprawdę? Okej. Ci basen tutaj również mają, z tego co widzę, basen jest zrobiony z kwarcu. Ja proponuję, że może wam ten basen jednak zrobię z wody. Co, co wy na to, chłopaki? Dobra, mamy w takim razie wodę, superancko, jest skocznia, bardzo bezpieczna, skocznia o wysokości siedemdziesięciu metrów. Najbardziej bezpieczna skocznia na świecie. Hop, możemy sobie skoczyć oczywiście i, i się zabić prawie. Nawet jakaś choinka powstaje. O, klimacik świąt? No dobra, szanuję bardzo. Co, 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 co to jest? To jest wielki Shrek czy... Halo, czy to jest Yoda? Czy to jest ten Baby Yoda, który ostatnio jest tak bardzo popularny, czy mi się wydaje? Tam z tyłu, z tego co widziałem wcześniej, jakiś wielki slime? O kurde, patrzcie na to! Jako że drużyna czerwona ma swój basen ze slime'ami, to drużyna niebieska nie mogła być gorsza i zrobiła swojego własnego prywatnego slime'a. Co tu się dzieje? Ole epicka palma! Wow! Kto ją budował? Ale jest super, jakby tylko nie miała tych takich bloków wystających, tylko na przykład te bloki były w tą stronę, byłoby o wiele lepiej. Ty, Red Panda, to budujesz tą palmę? Jeśli ty ją budujesz, to według mnie jest świetna, świetnie zrobiona palma. Jest oczywiście parking, standardowo, jak zawsze, jak w każdej pracy, jeśli chodzi o sto widzów, musiał powstać parking. Parking by eight Patron i Kamyk, superancko. Jest oczywiście miejsce dla pana parkingowego, a nie, to jest willa żelaznego. Myślałem, że to jest willa pana... Nie, to nie może być moja willa, to będzie oficjalnie willa pana parkingowego. Willa pana parkingu... Pa, pa, parkingowego. Parkingowego.
Nie umiem pisać kompletnie, dobra, nieważne, jest willa pana parkingowego, przynajmniej w naszych głowach. Tutaj nawet mają zjeżdżalnię wielką, wow, ja chcę ją zjechać, czemu tu nie ma wody w tej zjeżdżalni? Ja tu proszę oficjalnie o postawienie wody w tej zjeżdżalni, bo to jest to, czego potrzebuję. Dobra, woda poleciała, poleciało wszystko spoko, jest do końca. No dobra, także mamy piękną zjeżdżalnię, jest po prostu przeepicka. Helikopter nawet, wow! Jak każdy prawdziwy mi- miliarder, tutaj pan Kiełbasa również ma helikopter. Czy ten gość jest tak bogaty, że kupił sobie własną prywatną skocznię narciarską? Jestem pod wrażeniem. Możemy się jeszcze przelecieć tutaj do środka. Czy to jest jakiś jacht? Czy to jest jakaś... Aha, to jest jakaś motorówka. Okej. By krwawy krwy X. I co to jest? Ściana autografów żelaznego. O, proszę bardzo, dam autograf. Żelazny, napisałem żelazny, nie patrzę na klawiaturę i nie wyszło zbytnio. Ale no sorry, autografy takie są zazwyczaj, że, że nie da się ich rozczytać. I piękny samochodzik, dokładnie, ale fajnie zrobione w ogóle. Baj Maselka i krwawy y, K R W. Y, cały garażek fajnie ogarnięty. Nawet jest logo tego pana miliardera. Logo, znaczy dolar, tradycyjnie. Każdy miliarder musi mieć przed swoim domem wielkiego złotego dolara. Tak to dokładnie wygląda. <laughs> Czas się zaciął, więc zaczynam tą grę normalnie. Battle stop. Dobra, minęło w takim razie piętnaście minut od początku budowy, nawet więcej niż piętnaście minut. Zatrzymuję nagrywanie, nie nagrywanie, zatrzymuję czas i sprawdzamy, co wy tutaj ciekawego przez te piętnaście minut pobudowaliście. Z tego co widzę, G M Spectatora sobie włączę. Mamy dwie wille. Willę czerwonych, tak jak powiedziałem wcześniej, taką bardziej pałacową, oraz willa niebieskich, taka uuu, tropikalna, bogata. Tu się jeszcze coś poniszczyło w ostatnim momencie. O nie, ktoś tutaj poniszczył, no dobra, mimo wszystko widzimy ją dobrze, więc tutaj niestety coś kawałek, ktoś był bardzo niemiły i coś zniszczył. Dobra, nieważne. Na pierwszy rzut oka bardziej podoba mi się willa drużyny niebieskich. Pamiętajcie, że wy również możecie ocenić w komentarzach pod odcinkiem, która willa według was jest lepsza, ale oczywiście zobaczymy sobie również środek oraz to, co jest na zewnątrz. Tu mamy basen, basen, który pomagaliśmy robić z wielką zjeżdżalnią. Mamy jakieś choineczki, mamy jakiegoś wielkiego slajma, mamy lotnisko nawet chyba prywatne, które tam powstawało z tyłu. Kolejna choinka, McDonald's prywatny, no ogólnie, jeśli chodzi o drużynę niebieskich, to takich rzeczy dookoła jest pełno. Tak samo jak w drużynie czerwonych, też mamy basen ze slime'ów, mamy jakąś wielką palmę, palmę, która jest w ogóle kozacka, według mnie świetnie zrobiona. Tutaj powstawała jakaś fortyfikacja, czy coś w tym stylu? Czy ktoś tutaj, czy pan miliarder chciał mieć zamek swój prywatny? Chyba tak, chyba na to wychodzi, że tak, nawet ma swój ambulans z tego co widzę, czy to jest po prostu jakaś, to wygląda jak karetka. O nie, ten gość ma skina ratownika medycznego, czyli mamy karetkę prywatną normalnie tego gościa, ale superancko. Kolejne palmy, no i ogólnie jeśli chodzi o drużynę niebieskich, właściwie o drużynę czerwonych, to również z tyłu mamy, tak jak wcześniej powiedziałem, między innymi skocznię narciarską oraz jakiś wielki pałacyk z tyłu. Okej, dosyć oryginalnie, tu jeszcze jakiś wodospadzik, jakaś trampolina, no ogólnie zabaw różnych pełno. Wejdźmy sobie w takim razie do środeczka. Na początek do drużyny y, niebieskich. W środku mamy wielki skarbiec chyba ze złota, nie, to jest basen. Basen ze, cały z diamentów właściwie zrobiony. Tutaj mamy, e, co to jest tak właściwie? Złoto żelaznego, okej, czyli to jest moja willa w takim razie. O, dziękuję, że daliście, zrobiliście mi taką fajną willę, to mi się podoba bardzo. E, mamy tu jakieś tajne pomieszczenie z żelazem. O, szanuję, szanuję, żelazo zawsze jest na propsie, więc fajnie, że je zrobiliście. E, tutaj jakiś daszek, nie daszek, sorry, tutaj jakiś taki mały domek w domku. Śmieszne w sumie, no dobra. E, tutaj jakieś magazyny, tutaj jakaś czytelnia, no ogólnie w środku tych rzeczy jest normalnie Pełno, schody, na środku, do góry schodów jest balkonik, czy to kolejne wejście jakieś ewakuacyjne, czy może coś w tym stylu. E, tutaj ta choinka, którą wcześniej widzieliśmy. Wow, ale fajne miejsce na ognisko, serio, patrzcie na to. A my sobie pójdziemy teraz do drużyny niebieskich, tylko sprawdzę, co to jest za wielki burger, czy to jest burger, to jest Gucci, aha, to nie jest burger, to jest Gucci, <laughs> lol, ale się pomyliłem, o nie, teraz Gucci mi nie wybaczy. A tu jakieś samochody jeszcze wielkie, czy czołgi, czy cokolwiek to jest, nie mam pojęcia. Dobra, wchodzimy do czerwonych bez przedłużania. E, tu mamy wszystkich czerwonych, którzy budowali pewnie te budowle, spójrzcie, ile ich było normalnie. No pięćdziesiąt osób, więc całkiem sporo ich tutaj było. Wchodzimy do środeczka, wita nas y, ten samochód, który już widzieliśmy, ale my sobie wejdziemy innym wejściem, bo tu jest główne wejście. Także wchodzimy głównym wejściem y, do środeczka, witają nas jakieś schody do góry, do góry, co tam mamy ciekawego, powiedzcie mi, czy to się wchodzi na dach, czy jakieś małe pomieszczenie? A, to jest jakaś taka ukryta sypialnia, tutaj jakieś takie miejsce do siedzenia, telewizor, no ogólnie cały salonik, tu pewnie jakieś, co, co, to, co to, to jest? Regały, aha, regały z takimi naj, najpotrzebniejszymi rzeczami na propsie, tu nawet jakaś własna czytelnia, czy tam, a nie czytelnia, sorry, to nie jest czytelnia, tylko miejsce do enchantu, to się też przyda miliarderowi, jak najbardziej. E, no i tu jeszcze kolejne pięterko, ile tych schodów tutaj jest normalnie, ile tu jest dziś jakichś różnych przejść, tu jest jedno przejście, tam jest drugie przejście, tu są jakieś skarbce, bunkry pod spodem, uuu, ile tych diamentów, wow, tu musi być serio ktoś bogaty, wejście dla personelu, plantacja Lucifera, trzeba za coś kupić willę, nie, nie wolno, nie, zbanują mi ten filmik zaraz, kurde bele, co tu się dzieje, żelazne biuro oczywiście, choć to umówiliśmy się, że to jest willa pana, y, pana Kiełbasy, więc nie wiem, czy to, no dobra, umówmy się, że ja u niego pracuję, może jestem jakimś księgowym, czy coś w tym stylu, liczę jego pieniądze, no i do góry strych, aha, strych, i na strychu powinien trzymać diamenty, to by było fajne. No i w sumie, posłuchajcie, jeśli chodzi o tą willę, co tu jest napisane, subskrybuj, a, sub i like, dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie tego odcinka, pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, zostawiajcie łapeczki w górę i tak dalej, my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, nie widać mnie, bo jestem niewidzialny, nie mam pojęcia czemu. Tyle chciałem powiedzieć, pa pa, dzięki, że byliście, cześć!